Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Minecrafta, sezon drugi. I w tym odcinku wybierzemy się do tajemniczej krainy, jaką jest Nether. Jestem bardzo ciekawy, jak tam będzie. Może dzisiaj się nie wybierzemy, ale trzeba się przygotować. Może w następnym odcinku się wybierzemy. Jak możecie zauważyć, mamy 20 diamentów. Te 20 diamentów sobie wykorzystamy. Zrobimy sobie najpierw, na pewno sobie zrobimy enchanting. Zbroję, kilof i miecz. Ale na początku musimy skraftować oczywiście diamentową motykę, bo mamy tutaj zadanie zrobić diamentową motykę i możemy to zadanie zniszczyć, ponieważ już idę robić tą diamentową motykę. Motyka, dobra, robimy diamentową motykę. To jest diamentowa motyka. Ulala, będzie farma. Będzie farma, ulala. Dobra. Odkładamy ją najpierw. Teraz na spokojnie możemy się zacząć całym tym. Zacząć całym tym craftingiem. Najpierw, dobra, dwa sobie odłożymy. Gdzie moje diamenty? What? What the f... Gdzie moje diamenty? What the f... Jakiego mindfucka złapałem. Że craftowałem motykę, miałem 20, dobra, nieważne. Myślałem, że jakiś bug czy coś, a tu Jezu, jestem głupi. Dobra. Teraz odkładamy dwa diamenty. Te dwa diamenty zostają na enchanting table. Tutaj będzie obsydian, dwa diamenty, książka. I teraz robimy tak, miecz. Miecz diamentowy. Do tego robimy kilof diamentowy. Zostało nam 11 diamentów. 2, 4, 6, 8, 9. To jest na napierśnik. Będę musiał jeszcze tych diamentów poszukać. Na pewno dwa idą na ten. Czy coś musimy jeszcze coś takiego skraftować? Tylko napierśnik by się przydał. To ja zrobię z tego napierśnik. Zostanie nam 3 diamenty. Z 3 diamentów już nic nie zrobimy niestety. Mogę do tego dokraftować tylko zbroję. Żelazną oczywiście. Jeszcze spodnie, nie, budki i czapka. Niestety tylko tyle mogę zrobić. Mamy diamentową klatę, ona nam mamy prawie, tutaj możecie zobaczyć, mamy prawie cały pasek zapełniony tego co armoru. Niech to tak zostanie.
Tutaj nam się jeszcze pełno żelaza przepala, ale to... Patrzcie na żelaza, ja normalnie będę bloki robił, dywan diamentowy, znaczy żelazny. I idziemy sobie właśnie, po to skraftowałem ten diamentowy kilof, żeby przygotować nasz portal. Portal sobie zrobimy tam na dole. O właśnie tutaj sobie zrobimy. Tylko ja muszę się odłożyć moje kosztowności, czyli mam na myśli moje diamenty. To mogę też odłożyć. Weźmiemy sobie troszkę żelaza. Patyki już mamy. Miecz nam nie będzie potrzebny. Możemy iść. Jedzenia mamy całkiem dużo, wystarczająco. Idę właśnie wykopać obsydian. Z tego co mi się zdaje, potrzebuję go aż 8. Więc troszkę kopania będzie. Duchy. Idziemy dalej. I tutaj w prawo wykopałem diamenty poza odcinkiem, dlatego mam ich 20. Był też live, więc zapis live'a macie na kanale. Możecie go obejrzeć. On był dość długi, tam rozmawiałem z czatem. No i ogólnie było fajnie. Teraz musimy się wybrać tutaj. Nie, nie muszę iść tam, bo tutaj mam przecież z pierwszej naszej wyprawy po diamenty. Mamy tutaj, gdzie nie, gdzie, już się mylę. Mam tylko 1 kilo, czyli tylko diamentowy kilo, to źle. I tutaj właśnie mamy obsydian, który sobie wykopiemy. Zaczniemy sobie tutaj i zaczniemy sobie kopać obsydian. Wiem, że obsydian się kopie się długo. Musimy go mieć aż 8, ale myślę, że wezmę więcej, bo zawsze coś się tam może przydać. I właśnie pierwszy obsydian mi się spalił, więc troszkę tutaj przekopię. Może widzimy się wtedy, kiedy uzbieram 8 obsydianów. Słuchajcie, moi państwo, mamy 15 obsydianów. Teraz idziemy do naszego domku i z naszego domku będziemy robić portal. O tak, już ej, naprawdę nie mogę się doczekać. Wiem, że tam się dużo pozmieniało, jeszcze tam ani razu nie byłem, to będzie takie zaskoczenie. No, wiem tylko, że są tam jakieś moby, ale wiem, że jeden potrzebuje złota, to na pewno, to złoto weźmiemy, żeby nas nie atakował, coś takiego, ale tam jest jakaś nowa ruda, o co chodzi z tymi rudami, naprawdę, to jest dziwne. Dobra, my tutaj schodzimy, tutaj będzie portal. Tylko tutaj o jedno trzeba wykopać.
Tutaj wykopiemy. I o jedno jeszcze trzeba wykopać, żeby było wszystko symetrycznie. Tutaj damy. Tak i tutaj będzie portal. Tu, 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 a właśnie w tym miejscu. Dobra, no to budujemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pięknie wygląda. Idę po zapalniczkę. Uhuhu. Idę po zapalniczkę. Szybko. Szybko zapalniczka. Krzesiwo, krzesiwo, krzesiwo. Mamy tutaj krzesiwo. Dobra, robimy zapalniczkę. Czekaj, wziąłem to krzesiwo, wziąłem. Dobra, mamy zapalniczkę. Teraz idziemy odpalić nasz piękny, piękny portal. Boom! Będzie grane. Dobra, chciałbym tam wejść, ale nie mam ekwipunku, zaraz mnie zabiją tam. Musimy sobie zrobić enchanting table. Dobrze, że mam 5 tego. I chyba bym to... Chyba dobrze, że mam tylko 5. Nie. A, 2 diamenty i książka na górze. Książeczka, książeczka. Dobra, gdzie ja mam? Tutaj jest papier. Skóry mam. Mam, tak, mam skórę. Potrzebuję chyba 3 skóry. To jest nieciekawie, wam powiem. Nieciekawie. Bo ja potrzebuję 3 skóry, a mam 2. Tak, będę musiał tu, tu. Ale nie, może to się robi tak. To nie, dobra, jednak uratowany jest. Dajmy książeczkę. Kurde, diamentów nie wziąłem. Dobra, wezmę 5. Dobra, robimy to cudo. Cudo, czarna magia. Jak w poprzednim razem. Dobra. I tak tego nie zrobimy, bo będzie słaby enchant, a musimy mieć takie enchanty. I to też sobie zrobimy na dole. To będzie taka baza wypadowa. Jezu, nie zapalniczką, co ty chcesz dom spalić? To będzie też tutaj na dole. I to się wykopie tutaj. To się wszystko wykopie tutaj. I to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Nie, co? Takie krótkie odcinki? Nie, nie, nie. Tutaj będzie duży odcinek. Proszę zostawać jeszcze.
To nie jest na tyle odcinka. Tutaj trzeba jeszcze dalej to zrobić. Dobra, to się później upiększy. Tutaj robimy pokój, w którym będzie stał enchanting. Albo zrobimy go tutaj na boku. Że tutaj będzie wejście do netheru, a tam dalej będzie enchanting table. Albo w tym miejscu. Czekaj, jak tutaj dam enchanting, to tutaj dam enchanting, to tutaj będą musieli być biblioteczki i chyba tak zrobimy. Mam 30 level. Dobra, co tutaj będzie? Ostrość. No dobra, ostrość jest fajnie, bo i będzie większy damage dodawało. Jeszcze nie sprawdzam kilofa, bo szkoda, bo później będę musiał robić kolejny. I tak ogólnie mamy nether. Ja poza odcinkiem obiecuję, że sobie przygotuję cały ten ekwipunek, jaki potrzebuję. Chodzi mi o diamenty, o cały diamentowy set, o te biblioteczki tutaj dookoła. I na odcinku sobie to zenchantujemy i wybierzemy się do netheru. Jeszcze co bym mógł zrobić w tym odcinku? W tym odcinku jedyną rzeczą, jaką mógłbym zrobić, to jest przygotowanie farmy tych krów. Albo zrobimy tak, że farmę krów sobie zrobię w kolejnym odcinku, a jeszcze w kolejnym odcinku wybierzemy się do netheru. Tak chyba zrobimy. To będzie najsensowniejsze. No i trzeba zrobić farmę jedzenia, bo to jedzenie, które mam tutaj, ono się nie nadaje do jedzenia. Myślę nad farmą zwierząt i tam wtedy będziemy mogli czerpać dużo jedzenia. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Jak coś, to ja pozbieram sobie diamentów poza odcinkiem. Jak je pozbieram, no to będziemy się widzieć na odcinku, w którym wybierzemy się do netheru, a jak nie, jak jeszcze się muszę zastanowić, bo bardzo mnie to ciekawi, co tam jest w środku, to zrobimy sobie farmę. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. To ja tutaj z diamentowej zbroi. Dziękuję ci, że byłeś do końca. Cześć.